Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z serii FIFA jedenaście Kariera Zawodnika. W poprzednim odcinku doszliśmy do ostatniej już kolejki, bo oczywiście dzisiaj się żegnamy, z, mam nadzieję, oczywiście z Polonią Warszawa, no bo jak nie będzie jakichś dobrych, e, dobrych ofert, no to, to po prostu no nie odejdę, taka jest prawda. Bo nie będę odchodził do jakiegoś gorszego klubu. E, więc możemy sobie zacząć, mam siedemdziesiąt dwa overalla. W poprzednim odcinku oczywiście wiadomo było, że nawet taki tytuł był tyle i okazji, ile się mi nie udało wykorzystać, które były dobrymi okazjami, to w życiu nie wiem, chyba, chyba w życiu, e, w jednym odcinku tyle nie miałem. A nie wiem, jakoś ja już o tym mówiłem, nie wiem od czego szczerze to zależy, ale jakoś mi się by gorzej wykończało w tej, w tej Fifie, no nie wiem, naprawdę. Może tylko ja takie mam odczucia. I możemy zaczynać. Nie, na początku troszkę przycina, ale mi się wydaje, że, e, potem to powinno w miarę się uspokoić. Widzę, że tutaj mam troszkę przestrzeni. Strzał, o, za mocny zdecydowanie. Myślałem, że szczerze... No nie myślałem szczerze, że przy-, strzela bramkę, ale liczyłem, że bramkarza będzie i będzie rożny jakiś, no ale jednak nie. I ogólnie w sumie, e, pewnie się zastanawiacie, jeśli oglądaliście karierę menadżera, to mówiłem tam, e, o, odnośnie transferu Cristiano Ronaldo. Mówiłem, że właśnie dzisiaj, e, to tutaj poruszę. Nie całkiem, bo tak jak też mówiłem, że będzie taki film e, pewnie najwcześniej drugiego września, jak się skończy okienko transferowe. Wszystkie w miarę ważne transfery w tych top pięciu ligach omówię i tam, e, powiem wszystko, co myślę o tym. Ale krótko mówiąc, e, to, że Ronaldo przyszedł do Manchester United, to powiem szczerze, że dla mnie, e, lekki szok, bo, e, już no praktycznie od paru dni już było, na jeden dzień, dokładnie wczoraj, tak, e, ja to grałem chyba dwudziestego siódmego, dzisiaj jest dwudziesty siódmy chyba, e, no ale mniejsza z tym, dzień przed tym jak nagrywałem, już Ronaldo był praktycznie, e, tylko brakowało podpisu tak naprawdę, żeby było to oficjalne, że Ronaldo jest z City. Wszystko było praktycznie już, że on jest Manchester City. I co się okazało dzisiaj nagle? Nagle Manchester City wycofuje się z wyścigu i kilka godzin później nagle jest zawodnikiem United. Szybko mega to poszło, powiem szczerze. Zwykle wiele transferów długo schodzi, jak na przykład ten Kyliana Mbappé, to naprawdę mega długo schodzi. To też myślę, że dużo od zarządu zależy, powiem szczerze. O, mamy teraz dobrą okazję, może jeszcze strzał, będzie rożny? Nie będzie rożnego. No powiem, dla mnie to jest naprawdę szok. E, cieszę się bardzo, że wraca do Premier League, też pomimo, że tam nie ma mojej ulubionej drużyny, bo Real Madryt gra oczy-, oczywiście w La Lidze. To jest to moja ulubiona liga, więc naprawdę bardzo się cieszę, że mój ulubiony zawodnik będzie ponownie grał w ulubionej lidze mojej. Będę, będzie można go znów oglądać w akcji.
Ale naprawdę, do, do teraz troszkę nie chcę wierzyć mi się, że on dalej jest e, w Manchesterze United. Ale powiem tak, e, ciekawe co mają do powiedzenia i jak głupio musi być teraz wszystkim kibicom, bo ja to widziałem, ile było komentarzy, że on jest e, wężem, że on się, no, odwrócił się od Sir Alexa Fergusona, od wszystkich kibiców, że jest zdrajcą i ciekawe co teraz mam do powiedzenia, bo to naprawdę łatwo tak oceniać kogoś, jak nawet nie było nic oficjalnego. No i to jest naprawdę według mnie mega chamskie i trochę dlatego szkoda mi, że idzie do United, do tych kibiców, co właśnie tak potraktowali go, bo wiem, że są kibice, którzy nawet niektórzy szanowali ten jego wybór, że chce pró- próbować właśnie jakiejś e, drużynie być, gdzie jeszcze ma szansę jakieś na realne trofea. E, no i właśnie byli kibice, co to uszanowali, ale niestety było dużo, pewnie więcej takich, co właśnie mówiło, że już jest, e, że już jest zdrajcą, że już... I nawet najśmieszniejsze komentarze to były, że ludzie mówili, że e, od teraz już nie jest według nich najlepszym zawodnikiem w historii. Jak można naprawdę, e, no nie wiem, moją najmniej ulubioną drużyną jest Atletico. Tak mi się wydaje, szczerze. Nie mam jakiejś drużyny, której nienawidzę, ale jeśli mój ulubiony zawodnik, czyli Ronaldo, przeszedłby na przykład do Atletico, to przecież no byłbym zły, byłbym mega zły, na pewno. I to według mnie jest dużo większe, e, no myślę, jak dla mnie, bo też widziałem dużo komentarzy, że e, e, wrócił do domu, do Manchester United. Jak dla mnie szczerze, to według mnie jego domem jest e, Madryt. E, wiem, że on tak naprawdę stał się najlepszym zawodnikiem Manchester United, ale tak naprawdę oprócz Manchesteru, z tego co pamiętam, to wtedy albo Arsenal, albo Barcelona mogło, mogli go wziąć, więc w Barcelonie i w e, Arsenalu tak naprawdę według mnie stałby się dalej tak samo świetnym zawodnikiem, e, jak e, stał się w Manchesterze. Jak dla mnie szczerze, to jednak e, Real Madryt, Madryt dokładnie jest jego drugim domem, więc no nie wiem, to, to z tym się troszkę jak dla mnie nie zgadzam, powiem szczerze. E, ale to też według mnie dużo pokazuje, jak bardzo naprawdę, bo nie wiem, czy to jest prawda, że podobno e, dostał telefon od Sir Alexa Fergusona, żeby nie przechodził do Manchester City i jeśli naprawdę tak było i on się go posłuchał, to to naprawdę pokazuje, jak bardzo dla niego jest drugim ojcem. To naprawdę nie trzeba pokazać, to każdy wie, że on jest naprawdę, że Alex Ferguson, Sir Alex Ferguson jest dla niego jak drugi ojciec. No i jeszcze w sumie co mam do powiedzenia? A, no to jeszcze o tych kibicach właśnie mówiłem, że to naprawdę jest śmieszne i ci kibice nie zasługują na Cristiano, no ale niestety, e, ale są też oczywiście kibice tacy naprawdę dobrzy kibice, których można naprawdę nazwać kibicami, bo tych, co tak właśnie gadałem, to nie można nazwać prawdziwymi kibicami. I też śmieszy mnie właśnie, że wie, wiele osób jest takich lat naprawdę właśnie e, takich siedemnaście, jakieś osiemnaście, co oni naprawdę nie widzieli dokładnie, nie pamiętają, jak Ronaldo grał w dokładnie w Premier League, a właśnie tak, e, tak o nim gadają. No to tak naprawdę też jest No nie wiem, nie będę o tym może już więcej mówił. Najwyżej jeszcze właśnie powiem o tym na tym o, e, filmie, gdzie będę mówił o tych transferach. Ale to w sumie właśnie więcej nic nie mam do dodania. Ale też jeszcze mogę to powiedzieć tutaj, że to jest naprawdę chyba najlepsze w historii okienko transferowe. Nieważne jakim jesteś kibicem, tylko tak obiektywnie. Najlepsze naprawdę chyba takie, jakie transfery się wydarzyły. No przecież kto by na przykład pięć lat temu powiedział, że e, Ramos i Messi będą razem e, grać w jednym zespole i to w P S G będą grać. Ronaldo wróci do Madrytu, znaczy do Madrytu, wróci do e, Manchesteru United. E, Varane też będzie w Manchesterze United. No wie, na przykład Aguero będzie w Barcelonie. Naprawdę takie transfery, e, które naprawdę nie... E, Mbappe, że będzie w Realu możliwe, bo, no bo dużo naprawdę wskazuje na to, że bo on będzie tak naprawdę w tym Madrycie, tylko to jest kwestia, czy, czy jeszcze w tego lata, czy za rok, tak naprawdę. Zobaczymy, zobaczymy jak to się będzie wyglądało, ale o tym wszystkim naprawdę się wypowiem w tym oddzielnym filmie, a już bym naprawdę dzisiaj skupił się resztę na, na tym meczu pożegnalnym i na tym, co przyniesie nam przyszłość w naszej karierze zawodnika. Ale też, e, pomimo, że ja najbardziej chyba w Anglii lubię Manchester City, tak jak mówiłem już, e, no nie chyba, ale nawet najbardziej lubię Manchester City, to, e, to nawet po, po części jednak się cieszę, że nie poszedł do Manchester City, bo według mnie troszkę by sobie zepsuł to, to swoje, e, no ten swój wizerunek według mnie trochę, e, no bo to jednak jest być w jednym i drugim klubie z Manchesteru, no nie ma kogoś takiego, kto tak praktycznie zrobił, a jest e, lub, dość lubiany przez większość kibiców i, e, i właśnie jednej strony Manchesteru i drugiej, więc, no więc w sumie nawet dobrze tak nie zrobił. Ja by przeszedł do Manchester City, to bym myślał, że e, Manchester City dla mnie byłby faworytem, a teraz nie wiem, czy z powrotem chyba P S G według mnie nie ma jakiegoś takiego naprawdę bardzo ewidentnego rywala, bo jednak Manchester City bez napastnika mocnego nie wydaje mi się, żeby mieli na tyle sił, żeby wygrać Ligę Mistrzów. W Premier League też będzie naprawdę ciekawie, bo ten transfer zależy, czy Ronaldo będzie miał dalej to samo, co miał. Całkowicie mi się wydaje, że nie. Że nie będzie grał tak samo dobrze, tak samo pięknie jak grał na początku, jak właśnie był w Manchesterze za pierwszym razem, ale, ale i tak będzie dalej świetnym zawodnikiem i Premier League naprawdę będzie zawsze jak dla mnie od, było, odkąd pamiętam, najlepszą ligą, ale tym razem no nie ma według mnie podjazdu do tego. I też śmieszne właśnie, że Francja jest już szóstą najlepszą ligą, więc naprawdę top pięć lig to już nie jest e, hiszpańska liga, niemiecka, franc-, e, niemiecka, angielska i włoska, tylko te właśnie, e, trzy, te cztery właśnie i na końcu portugalska, a nie francuska, więc o, czerwona kartka. No ale widziałem, że ludzie się śmieją, żeby Messi poszedł grać do szóstej ligi. Dla mnie to nie jest naprawdę śmieszne, bo przecież no przychodził do piątej ligi, a to nie, to nie wina. Przecież to jest cała liga francuska, aby p-, pracuje na to, żeby być w top pięć. Tak naprawdę. Oj, fatalny wolny.
A zobaczymy, no myślę szczerze, że P S G wygra, nie widzę tego inaczej. Jeśli aby jeszcze Mbappe im został na ten ostatni sezon, to tym bardziej już nie widzę inne, innej opcji. No ale jeszcze się wszystko przekonamy. Powiem szczerze, że jak był finał Chelsea-Manchester City, w ogóle nie myślałem, że Chelsea wygra. Byłem w stu procentach pewny, że City wygra, a nie wygrali, więc naprawdę nie można być niczego w piłce nożnej e, w stu procentach pewny. To już chyba już każdy wie praktycznie. Powoli dobiega końca to spotkanie, no i niestety pewnie nie pożegnamy się z Polonią. Może to jest znak, że, się nie, że nie pożegnamy się w ogóle, ale nie pożegnamy się pewnie e, z niestety bramką z Polonią. Mamy za to jeszcze rzut rożny w ostatnich minutach. I wybroniliśmy. Pewnie przejdzie całkiem. Wybroniliśmy, super. I teraz jeszcze spróbujemy, ale to... No właśnie, to już nie, te, nie ten czas meczu, żebyśmy takie sprinty robili. Ale no powiem szczerze, że właśnie jako nie jestem kibicem Manchester United, no to każdy mecz ich będę oglądał, jeśli będę mógł, bo oglądać Ronaldo w Premier League to jest rarytas pra-, praktycznie, naprawdę to jest świetne będzie. Pomimo nawet, że nie lubię zbytnio Manchester United, to dla Ronaldo na pewno będę oglądał te ich mecze. Jestem ciekawy, z jakimi, jaką, jakie statystyki na sam koniec sezonu będzie miał Pogba i Bruno odnośnie, bo Bruno na pewno będzie miał mniej ka-, mniej bramek, bo nie będzie karnych pewnie. Wiadomo, że on nie strzela tylko z karnych, ale, e, no już tych karnych nie będzie, on z-, na pewno, bo Ronaldo na pewno będzie wykonywał karne. I też właśnie to jest to, co często powtarzam, nawet jak moja ul-, niezbyt lubiana drużyna wygra, to zawsze szukam pozytywów. I tak jak United by wygrało Premier League, czy cokolwiek, to zawsze będę szukał tego pozytywu, którymi są Rafael Varane oraz Ronaldo, czyli dwóch zawodników, których naprawdę lubię i którzy fajnie, że z powrotem sobie razem zagrają. I kończymy ten mecz i kończymy może naszą przygodę też, zobaczymy. Kończy, e, Polonia kończy ostatecznie na drugim miejscu. Tyle samo punktów co Zagłębie. Tylko przy, no właśnie, goal difference przeważył. No i zobaczymy. E, idziemy gdzieś czy nie? Co tu mamy? No chyba to nie jest koniec. To jest koniec naprawdę z tej kariery zawodnika? Naprawdę? Nie wiedziałem szczerze. No to co to, to by oznaczało, że... To by oznaczało, e, że to koniec serii jest naprawdę. Tego bym się nie spodziewał, że będziemy mieli koniec serii. No trochę szkoda szczerze, bo jednak cztery sezony to jest za mało. No czemu, nie wiem czemu tylko cztery sezony gry trwa to.
No nie wiem, trochę się tu <laughs> pobawię jeszcze, ale no nie wiem, no pewnie będziemy kończyli ten odcinek. I nie wiem naprawdę szczerze, co, co mam robić teraz, czy... Bo tak naprawdę e, FIFA jedenaście e, całkiem pewnie zniknie gdzieś już pod koniec września. E, w-, skupię się już głównie też już w połowie września dwunastego na N B A już, ale no nie wiem szczerze naprawdę, co teraz robić, czy jakąś robić kolejną karierę zawodnika, tylko nie wiem, jakąś inaczej, bo byłem pewny, że tutaj piętnaście sezonów jest jak obecnie. Czy, no nie wiem, czy robić całą karierę menadżera, no nie wiem, naprawdę nie wiem. Może możliwe, że wy zadecydujecie, co byście chcieli. Czy po prostu, żebym się skupił na jednej karierze menadżera, czy od nowa jakąś drugą karierę zawodnika w jakimś klubie na przykład możecie podać, gdzie byście chcieli zobaczyć i, i ogólnie jak, żeby kto to był w ogóle ten zawodnik. No bo w sumie nic więcej nie mam chyba tutaj do roboty. Więc, te, więc też będę kończył odcinek, trochę chciałem go jeszcze przedłużyć, bo no nie chcę tak krótkiego odcinka mega, e, chciałem przynajmniej jakieś piętnaście minut, ale już chyba nie będę tutaj bawił się Ronaldem na arenie treningowej, tylko po prostu będzie trzeba no kończyć ten odcinek i kończyć niespodziewanie serię. Ale naprawdę to jest, to jest dziwne jak dla mnie, żeby kariera zawodnika trwała tak mało, tak krótko. No nic. Nie wiem, może zrobimy jakąś, e, albo może zamiast tego będę ro-, próbował jakieś robić, ale nie no, odbudowy FIFA jedenaście to by nie będą trwały odcinkowo. Nie wiem, nie wiem, naprawdę, zadecydujcie, czy chcecie, żebym skupił się tylko na karierze menadżera, czy zaczął jakąś karierę zawodnika, czy nawet nie wiem, co byście, jakiś inny plan chcieli. E, no i to tyle w sumie, nie będę więcej przedłużał. Dzięki wam za oglądanie tego ostatniego niestety odcinka tej serii i do zobaczenia w, e, albo następnej serii, albo oczywiście w karierze menadżera Palermo. Cześć!